Witam was w drugim odcinku z Dying Lighta. Niestety tamten musiałem zakończyć przez kolegę. No ale cóż, zaczynamy drugi odcinek i nową misję.
Jazir, w Haranie kończy się antyzyna. Szukam czegokolwiek, co mogłoby ocalić moich przyjaciół, jeśli macie coś, cokolwiek. Wiarę? <laughs> Wiarę w co? Nie chcę wyjść na buca, ale serio? To dzięki modlitwie nie przemieniacie się w zombie?
No to chyba umrę. <laughs> Mi też.
Dobrze, już, dobrze. Jest jakaś szansa, żebym mógł porozmawiać z tą waszą matką?
Antanzyny, no antyzyny, no ja pierdzielę. Ty jesteś bezlicy.
W tej chwili zgodzę się na wszystko.
Czyli mam im pomagać i matka, <laughs> że tak powiem, pomoże mi.
O jakich przysługach mówisz? Czego potrzebujecie?
<laughs> Rozumiecie to? Kumacie, ja nie, no, zdumiewające. Spokojnie, tak czy ją wykonam. Poziom zaufania. Ja zdobycie zaufania bezlicych, najzagorzalszym obrońcą matki. Aby zyskać ich zaufanie, wykonuj zadanie, pomaga ludziom napotkanym w dziczy, twórz bezpieczne strefy itd. Okej. O, tu jest ten kola dla tego. Kola dla Nitra. I plan flebotomizator. Ja pierdzielę. What? Poziom legendy, poziom kierowcy. Poziom kierowcy. Uuu. O kurde. To jest jakaś ranga. <gasps> Nagrody za rangę. Nieznajomy. Strój obcego. O kurde. Tutaj coś mam. Aha. Poziom legendarny są... Aha, bo nie mam wszystkich tych. A, fajnie. Ale mam nowy strój. To mam te zadania. Tutaj. W głąb króliczej nory? Ej, to wygląda jak Facebook. Ale gówno. Dziwno. O nie, nie, ja chyba wiem, co to jest. Zginiona osoba, zaginiona osoba. Dobra. Mechanik. Spotkaj się z Bliną na stacji benzynowej. Okej, ale zanim to zrobię... Ty jesteś handlarz? Dzień dobry. Sprzedaję swoje rzeczy. Co my tutaj mamy? Mogę kupić rycerza. Czemu nie?
<coughs> Wy to widzicie? Tutaj jest pokazane normalnie kosa jakby ten żniwiarza, a tutaj kurde jest pokazane zaje fajny miecz. To wygląda jak katana. Aż chcę to mieć. Tylko kurde no, to jest to samo tak naprawdę. Że to jest lepsze i droższe. Strzały wybuchające. Nie, ej, łuk nie dobije. Ja nie wiem, czy są jakieś ulepszenia łuku, ale moim zdaniem nie kupujcie tego. Moim. Aha, no przecież trzeba kupić. Nierdzewna kosa. Jak się zerdzewieje, czy jak to się mówi, to pan dostanie w pierdol. Przywołaj pojazd. Przywołałem pojazd. Fajne. Ale to dużo daje. Pojazd po prostu stoi tak ładnie. Mogę coś zrobić? Ej, ej, tutaj nawet nie widziałem. O. Nie wiem, co tam tak naprawdę tam dało. A, nie ma śrub. Ej, a może? Bo może typ ma do może mogę kupić od niego śruby. Drut, guma, smary też sobie kupię. Kabel, bateria ostrze. Jest śruba. O tak, no tak. Tutaj przecież śruby to chyba najważniejsza rzecz. Ale to, że nie będę naprawiać. Jeszcze. Jeszcze. Dobra, jedziemy do mechanika. Jak się domyślałem, to dostaniemy jakąś ten, że będziemy mogli sobie lepiej ulepszać pojazd, czy coś tam. Jestem sam. Jestem sam. Przeszukam ten pojazd. No co z tego? Przeszukujemy butelkę z benzyną. Tak na początek. Synetyki?
Lena, słyszysz mnie? Lena!
Crane, wszystko w porządku? Co tam się dzieje? Już się martwiliśmy.
O kurde.
Nic mi nie jest.
Lena wierzy.
Wiesz, że twój pacjent miał rację? Jest tu taka grupa, której członkowie wydają się być odporni na zarazę.
Odporni? Jak to możliwe?
Nie mam pojęcia. Ponoć chroni ich jakaś szamanka nazywająca się matką. Komunikuje się z nimi przez kapłanów. Spróbuję się z nimi dogadać, ale tubylcy za cholerę nie ufają obcym.
Próbuj dalej, ale uważaj na siebie.
Czekajcie, bo teraz mam taki problem. No tam. Wow! Jeśli widzicie, co tu się dzieje, to mi powiedzcie. No jak to co? Czegoś na pewno. No. Dawaj. No, dzięki za papierosy. Dobra. Jest. Goryl. Zaufanie tych typów do mnie zaraz jest. <gasps> O nie. O nie. Ej no, myślałem, że mogę coś tu postawić. Gdybym mógł, to by było zajefane. Gniazda przemieńców. Tych gniazda. Aha, fajnie tutaj też są. Gniazdo przemieńców. Wow! Tory? Kurde. This is Sparta! O kur... Ups. Coś skosiłem. Ale wysoka trawa. Drifcik. Stacja paliw, dzień dobry. Można zatankować. Wejść to.
Dobra, szukamy wejścia. Znalazłem. To jest jakiś typek. To jest... Czy to jest... Mogę coś tutaj podnosić. A, czyli tutaj. Dzień dobry, dzień dobry. Witam pana.
Przepraszam, jesteś tu właścicielem?
Miło tutaj.
Ej, Nuri, spokojnie, stary. Trzymaj. Jestem Bilal, to Nuri, mój brat.
Kyle Crane.
Miło cię... Oj, sorki. To jak mogę ci pomóc, Kyle?
Wiesz, słyszałem, że ludzie tutaj mogą potrzebować nieco pomocy.
A, Jasir powiedział, że przyjdziesz. Wszystko mi o tobie powiedział.
No cóż, chcę pomóc tym, którzy zostali w mieście.
Ej, pomagasz zarażonym. Mnie nie musisz tego tłumaczyć. Kapuję. Ugryźli mi brata 2 miechy temu.
2 miesiące? I się nie przemienił?
Też nie wierzyłem, ale patrz. Jest tu i wszystko z nim w porządku. Nie tak jak ten gra. Zerknij na tamtą tablicę. Jasir nie kłamał. Przyda nam się każda pomoc.
Uuu.
Wiesz, zazdroszczę ci tej bryki. To pierwszy wóz na chodzie, jaki widzę od bardzo dawna. Wiesz co? Jak tu do nas czasem zajedziesz i dasz mi zajrzeć w bebechy, to ci ją podrasuję. Będzie chodzić jak marzenie.
<laughs> Uhu! <laughs> Już cię lubię. Jeszcze jedno. Fajny tatuaż.
Jeśli chcesz być pomocny na dłuższą metę, słuchaj.
Nie jestem dobrym mechanikiem.
W takim razie dobrze, że gadasz ze mną. Posłuchaj, co masz zrobić. To długa jazda, ale założyłem sobie lewą rękę już jakiś czas. Na autostradzie stoi opuszczony furgon Silasa. Rzuć na niego okiem, a jak znajdziesz przydatne części, to żywy zielony.
Spoko. Spoko. Chętnie, bardzo chętnie, ale... W sumie sam wiem, co teraz. Się zaginiono sobie. Mogę to wziąć? No co, mam srebrne. Chowaj pojazd. Myślałem, że to będę mógł ten... Figurka Bila, czy jak tam kurde się jego imię czyta. No sorry, ale figurki to rzecz fajna. Bardzo przydatna moim zdaniem do samochodu, bo możecie ulepszyć wygląd samochodu.
Szlag, nie ma prądu.
Coś jest. Nie ma prądu, ale jak to brzmi? Właśnie, ten strój. Mamy podobno strój. Jakiś właśnie... Jak to było? Dobra, ja wam strój obcego. Fajny strój, bardzo fajny. W sumie zastanawiam.
Idziemy do swojego samochodu. Zobaczyć, jak wygląda postać Billa. No. Dobra, patrzymy. Nie, nie, to dziwnie wygląda. No to zobaczcie, jak to wygląda, no. Dobijające aż. Ta broda, no. <laughs> Ja pierdzielę. A co tutaj? Przeszukaj. A, czyli to tak jest. Wszyscy mogę przeszukiwać i dostaję butelkę z benzynami. Spoko. To jest to. Pomagaj. Pomagaj miejscowym, aby bez liści zwrócili na ciebie uwagę. A, czyli mam teraz po prostu pomagę. Ale to mam jeszcze jakiś punkt. Za chwilkę tam zobaczę. Co tam być. <clears throat> Papierosy z wyższej półki. Pierwszy raz widzę. Pierwszy raz widzę, pierwszy raz słyszę. Cześć, panie zombie. Mam nadzieję, że się nie dogadaliśmy. Młoteczek pana tutaj jest, co mnie nie obchodzi. Ale dobra. Widzę ładne widoczki. Coś widzę, jakieś coś. O kurde. No serio ładne. Fajne miasteczko widzę nad morzem. Jest. Jest jeszcze przecież. Dobra. Trzeba zdobywać te śruby, bo jednak śruby są bardzo potrzebne. No, wejdź tu. A już myślałem, że będę mógł coś stąd. Ale patrzcie, no ile paliwa. No patrzcie, no nie możecie mi dać. Właśnie. To jest chyba matka, tak? Jeśli to jest matka, to ja nie wiem. Ja nie wierzę.
Dobra, czekajcie, mała przerwa. Dobra, jest. <clears throat> Jestem już. Już się dowiedziałem, co mam zrobić. Idziemy teraz do samochodu. Tylko sam nie wiem. Bo jeszcze możemy zrobić takie coś. Mamy teraz... Pomogę miejsce, no. To bym najchętniej. To bym najchętniej zrobił teraz, więc dobra, no to idziemy. I małą jeszcze mogę zrobić modyfikację. Muszę sprawdzić, gdzie to jest. No, tutaj już w sumie nie mogę jednak. I tutaj widzicie to? To dostałem. To oczywiście nic nie mogę zrobić, ale dostałem takie coś. Złoty lakier mi dobiera, ale coś tam. Jedziemy do auto, jedziemy na autostradę. Najwyżej zostawię gdzieś samochód na dole i wejdę jakoś tam na tą autostradę. Już niedługo ja będę miał poziom rajdowca normalnie. Dobra, jak widać. Wow. Wow, wow. Wow. A ja się tutaj nie będę... Co ja mam powiedzieć na ten temat? Co jest? Co jest? Nie mówcie mi. Jeśli to się wyłączyło, to ja nie wiem.